Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Kochani, dzisiaj piękna uroczystość. Jesteśmy tak pięknie ubrani, przygotowani. Jaka to uroczystość? Co tu się wydarzy w kościele za chwilę? Kto powie? Z jakiej tutaj okazji jesteśmy?
Okazji Komunii Świętej.
Pięknie. Po raz pierwszy przyjmiemy kogo? Kogo przyjmiemy po raz pierwszy?
Pana Jezusa.
Pewnie. A Pan Jezus nas bardzo kocha i bardzo się cieszy, że może przyjść do naszych serc. On tak nas kocha, że był w niebie bardzo szczęśliwy, ale zapragnął być z nami. Przyszedł przez Maryję, narodził się z Maryję w Betlejem i był z nami. W ostatniej wieczerzy powiedział do apostołów, a przez nich do nas: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Bierzcie i pijcie, to jest kielich krwi mojej, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. I kochani, my dzisiaj również to czynimy. Bierzemy chleb, który na ołtarzu konsekracji stanie się ciałem Chrystusa. Jezus dzisiaj też przychodzi z nieba na ziemię, na ołtarz, aby przyjść do naszych serc. Kochani, ale skoro tak jesteśmy pięknie przygotowani, to powiedzcie, jakie pragnienia mamy odnośnie Jezusa. Czego pragniemy, aby Jezus nam dał? Powiedzcie, co mamy w sercu? Czego pragniemy?
Jezusa?
Pięknie, najpiękniejsza odpowiedź. Pragniemy samego Jezusa. Pragniemy Ciebie, Jezu, bo Ty jesteś wszystkim, całym naszym życiem, naszą miłością. Czego jeszcze pragniemy? Proszę bardzo.
Przyjąć Pana Jezusa do swojego serca.
No właśnie, przyjąć do swojego serca, godnie przyjąć, czystym sercem. Mamy serce oczyszczone w sakramencie spowiedzi. Pięknie, oczywiście, do serca. Proszę bardzo.
Miłości.
O pięknie, to pięknie. Teraz dotknąłeś najważniejszej rzeczy, bo Bóg jest miłością i pragniemy od Jezusa miłości, bo nasze serca są stworzone przez miłość i dla miłości, żeby kochały serca, żeby było dobro, żeby dobro zwyciężało w naszych sercach, w naszych rodzinach i w całym świecie. I wy możecie już też to czynić, możecie to robić, aby ta miłość coraz bardziej była znana, rozpowszechniała się w całym świecie. Miłości pragniemy od Jezusa. To jest bardzo piękna miłość, daje pokój, daje szczęście, daje pełnię, daje bogactwo i duchowe, i materialne. Tego pragniemy od Jezusa. Jezus to wszystko słyszy. Panie Jezu, prosimy Cię o to, tak? Błagamy Cię o te łaski. Ale powiedzcie mi teraz, a jak myślicie, czego Pan Jezus od nas pragnie? Czego od nas pragnie?
Miłości.
Tak, pięknie. Również pragnie miłości. Jezus mówi, daj mi swoje serce, daj mi swoją miłość. Pragnie miłości, oczywiście, to nie może być tylko takie, wiecie, przyzwyczajenie. Ach, przyjmę komunię. Tylko pragnie miłości, pragnie naszych serc, pragnie naszego spotkania, zjednoczenia się z nami w czasie Komunii Świętej. Pragnie miłości. Kochani, są takie jest piękne słowa, które Jezus nas uczy, abyśmy nimi żyli na każdy dzień, bo On to codziennie mówił swoim życiem, swoim zachowaniem, kiedy spotykał ludzi. Są takie piękne cztery słowa, które myślę, że wspólnie powiemy do Jezusa. I dobrze, żeby te słowa były w naszych sercach, w naszym życiu każdego dnia, w naszych rodzinach i w naszym życiu. To jest podstawa. Uwaga, mówimy do Jezusa. Jezus tu jest z nami w tabernakulum. On bardzo patrzy na nas wszystkich. Patrzy na nasze serca i pragnie naszej miłości. To wtedy powtarzamy, proszę powtórzyć za mną. Jezu Chryste, kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję Ci. Ale jest też Bóg Ojciec razem z Jezusem. Ojcze, kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję. Jest jeszcze Duch Święty, który jest miłością między Bogiem Ojcem a Synem Jezusem, który nas bardzo kocha też. Duchu, Kocham Cię. Przepraszam. Wybacz mi proszę. Dziękuję Ci. Ale jest mama i tata, którzy Was bardzo kochają i się cieszą, że tu jesteście. Mamo i tato, kocham Cię. Przepraszam. Wybacz mi proszę. Dziękuję Ci. Ale są jeszcze i ciocia, i dziadek, i babcia, i wszyscy są tutaj, co nas otaczają, ale są koledzy z klasy, koleżanki, prawda? Uwaga, do tych wszystkich ludzi teraz mówimy, co nas otaczają. Kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję Ci. Kochani, jesteście cudowni, wspaniali. Od was zaczyna się rewolucja miłości. Jezus mówi, przyniosłem rzucić miłość na świat. Jak pragnę, ten ogień się zapłonął. Jeżeli będziecie to mówić w sercach waszych, to zaczniecie świat zmieniać miłością. Zaczniecie uczyć innych ludzi tych słów czterech. Zaczniecie ich zmieniać. Jak inni ludzie to przyjmą, inne dzieci, inne rodziny. Gdyby wszyscy ludzie przyjęli te słowa cztery, nie byłoby wojen, nie byłoby zła, nie byłoby tyle płaczu i tyle nędzy na świecie. Dobrze? Robimy rewolucję miłości?
Tak.
Pięknie, super. Z Jezusem oczywiście. Dlatego Jezusa przychodzimy do serca, przyjmujemy, żeby Jezus przez nas przemieniał. I te cztery słowa ciągle chcemy, żeby były obecne w nas, wokół nas, w całym świecie. A cały świat, zapewniam was, się zmieni, jeżeli te słowa przyjmiemy. Ale musimy mieć siłę, musimy mieć tą moc, którą daje nam, kochani, Jezus Chrystus. Dlatego bardzo wam dziękuję, że jesteście, że otwieramy serca dla Niego. Ale teraz chcę wam powiedzieć, co Jezus czyni, jakie piękne, wspaniałe dokonuje dzieła. Otóż, jeżeli otwieramy serca na Jego miłość, jeżeli wierzymy w Niego. Otóż, kochani, zabieram was w podróż teraz. Podróż. Lubimy podróżować?
Tak.
Pięknie. Zabieram was w podróż do Francji. To miało miejsce, naprawdę to było wydarzenie kilkadziesiąt lat temu. I we Francji jest takie piękne sanktuarium Matki Bożej, nazywa się Lourdes. Tam ponad 150 lat temu Matka Boża, Maryja, zeszła na ziemię. Zeszła na ziemię i objawiła się Bernadecie Soubirous.
Grocie Massabielskiej. Piękne, cudowne doświadczenie. Tam jest cudowne źródło. Maryja powiedziała, to jest źródło na uzdrowienie dla chorych. Rzeczywiście tam chorzy przyjeżdżają, są uzdrowienia w Lourdes. I to jest takie miejsce dane nam od Boga właśnie na nasze potrzeby, nasze pragnienia. Ale kilkadziesiąt lat temu dzieci, niedaleko Lourdes jest szkoła i w tej szkole dzieci uczą się pieśni pierwszokomunijnych, uczą się o Jezusie, o Maryi, uczą się o pierwszej komunii, zdają kolejne pytania, zdają materiał, który przygotowuje ich do pierwszej komunii świętej. Śpiewają, okno jest otwarte, już niedługo pierwsza komunia święta, już niedługo wsiądą w autokar, pojadą do Lourdes, bo tam w pięknej bazylice przyjmą pierwszą komunię świętą. Ale nieopodal tej szkoły, na wzgórzu, jest dom, w którym mieszka Ania. I kochani, Ania nie jest razem z dziećmi. Ania jest w swoim mieszkaniu i słyszy, jak dzieci pięknie śpiewają, jak pięknie mówią o Jezusie. Ale ona jest pochylona nad swoim biurkiem i z oczu jej płyną łzy. Dlatego, że Ania od urodzenia nic nie widzi. I dzieci już pięknie śpiewają, pięknie czytają, a ona dopiero uczy się, taki jest alfabet Braille'a, uczy się dopiero literek, uczy się składać z tych literek wyrazy i zdania. I to bardzo dużo pracy kosztuje. Ale kochani, przychodzi do niej pani katechetka, uczy jej, uczy ją też, przygotowuje ją do pierwszej komunii świętej i też będzie miała pierwszą komunię świętą. Ona bardzo się cieszy, że Jezusa może przyjąć do serca, bardzo pragnie tej miłości Jezusa. I wreszcie przychodzi piękny dzień pierwszej komunii. Dzieci wsiadają w autokar, przyjeżdżają do Lourdes, tam pięknie kościół wystrojony, piękne witraże. Jest pierwsza komunia święta, jest msza święta. I Ania coraz bardziej bije serce. Obok niej jest jej mama, bo musi jej ciągle pomagać, musi ją prowadzić, bo Ania nic nie widzi. I kochani, Ania wierzy mocno, kocha Jezusa i wie, że Jezus właśnie w ten dzień ją wysłucha. Warto w ten dzień prosić Jezusa o łaski, jakie potrzebne są dla nas, naszych rodzin. I jest moment komunii. Dzieci pięknie podchodzą do ołtarza, kapłan udziela komunię świętą.
Również Ania idzie z mamą i serce jej mocno bije i tak bardzo prosi, żeby jej pomógł, żeby mogła widzieć, żeby mogła widzieć inne dzieci, żeby mogła się uczyć, żeby mogła być szczęśliwa. Tak bardzo prosi Jezusa. Przyjmuje komunię świętą, mamą wraca z powrotem do ławki i zapada w modlitwę. I prosi mocno, wie, że Jezus jest w sercu, mocno w sercu bije, tam jest i miłość jej w sercu. Przyszedł Jezus, prosi Go o pomoc, prosi Go o ratunek. Ale nic się nie dzieje, czas mija, po komunii dzieci dziękują, składają swoje podziękowanie, kwiaty. Jest procesja, dzieci wychodzą z kościoła, a Ania jak głaz została na miejscu. Nie chce się ruszyć. I zaczyna płakać. Ciągle nic się nie stało, nie widzi. Dzieci już odbierają prezenty od gości, a Ania mówi: mamo, zaprowadź mnie do tabernakulum. Mama wzięła ją za rękę, podeszły bliziutko pod tabernakulum, uklękły, a Ania powiedziała tak do Jezusa, całym sercem i bardzo mocno w to wierzyła. Panie Jezu, jak mi nie uzdrowisz, to naskarżę Twojej mamie. Powtórzymy to, to jest piękne zdanie Ani. Uwaga razem. Panie Jezu, jak mnie nie uzdrowisz, to naskarżę Twojej mamie. A Jezus musi się słuchać Maryi w niebie, to jest jego mama. Jak macie problemy w domu, w rodzinie, mama ma problem, tata ma problem, mówcie to często. Panie Jezu, jak mi nie pomożesz z czymś tam, to naskarżę Twojej mamie. Słuchajcie, Ania to powiedziała z całym sercem, nic nie widząc. I po jakimś czasie nagle Ania otwiera oczy, widzi takie światło, jakieś niebieskie światło przychodzi do niej. Nie wie, czy to widzi tylko w sercu, czy naprawdę. I to światło ją oślepia. Jest w tym świetle zanurzona, w tym niebieskim, cudownym, wspaniałym świetle. I otwiera oczy, a przed sobą widzi złote tabernakulum. Odwraca głowę i płacze. Mówi: mamo, mamo, ja cię widzę, widzę twoją twarz. Pierwszy raz w życiu zobaczyła twarz mamy. I mama też płacze. Przytuliła Anię z całego serca. Ania widzi piękny kościół, piękne witraże. Wszystko pięknie widzi.
Kochani, taki jest Jezus. Szczególnie w tym dniu wspaniałym, cudownym, pierwsza komunia, będzie chwila po komunii. Poproście Jezusa o to, co potrzebujecie. Poproście dla siebie, dla waszych rodzin. On dzisiaj szczególnie mocno was słucha, bo Jezus nas bardzo kocha. Cokolwiek się dzieje w naszym życiu, Jego miłość jest wielka i zawsze, kochani, czeka na was w Komunii Świętej. Prośmy Maryję, abyśmy Go nie opuścili, abyśmy zawsze mieli tą wiarę, taką wiarę, jaką miała Ania. Mimo tyle trudności, prób, nie przestała wierzyć, że Jezus jej pomoże. Chociaż to się nie stało od razu, tak wiecie, natychmiast. Dlatego obyśmy tą wiarę mieli my do końca życia, obyśmy trwali w tej miłości, oby nasze serca były otwarte dla Jezusa. Dobrze?
Dobrze.
Pięknie, bardzo się cieszę, kochani. To już idziemy dalej, bo Jezus też tęskni bardzo za tym, żeby do was przyjść.